Dzień dobry. Długo mnie nie było, jestem Leśne Oko z tej strony, ale jestem Leśne Oko z tej strony. Była przerwa trochę w filmach, bo miałem też problem z programem do nagrywania, ale już teraz wszystko działa normalnie i miejmy nadzieję, że właśnie y, już tak będzie działać. No i witam Was w kolejnym odcinku z Workers and Resources Soviet Republic, no bo zauważyłem, że ta gra Wam się podoba, więc będę nagrywać z tego jeszcze więcej. Y, no i tak, y, już wracając do odcinka, pojawiło się tu takie coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie mogę tego ani wyburzyć, ani nic z tym zrobić. To tak właśnie się... O, na przykład tutaj, ale jak już przybliżę, to to znika. Nie, ja, ja nie wiem, co to jest, o co tu chodzi. No ale jest coś takiego, ja nie wiem, co z tym zrobić, nie wiem. Wyobraźmy sobie, że tego tu nie ma, bo ja naprawdę nie wiem, co tu się z tym stało. Mm, ale się jeszcze tak przesuwa. Nie, ja naprawdę nie wiem, o co w tym chodzi. Wyobraźmy sobie, że tego tu nie ma, okej. To się ciągnie aż tak, to nie, ja naprawdę nie wiem. No ale dobrze. Wracając już do y, gry, no to tak. Zbudowałem już poza odcinkiem, właściwie to chciałem to nagrać, no ale y, niestety nie wyszło, bo się zacząłem za bardzo gmatwać, co to jest do jasnej cholery. Y, ta jakaś srebrna kreska, no ale y, no cóż, nie dowiedziałem się, wczytałem sobie jeszcze, wyszedłem do menu, wczytałem jeszcze raz, dalej to jest, więc chyba to jest jakiś błąd, po prostu nie wiem, mam nadzieję, że to się może kiedyś naprawi. Ale tak czy siak poza odcinkiem postawiłem sobie tu cegielnię, nawet tu ludzie przyszli. No i trzeba tu wydowieźć węgiel. Węgiel mamy bardzo blisko, więc wykorzystam do tego jakąś malutką ciężarówkę. Yy, wywrotka chyba musi być do węgla, tak? No to, to jest najmniejsza wywrotka, jaką tu mamy, no to ją sobie wezmę. Można ją tu w ogóle przemalować, nie wiem, weźmy taką. I będzie tu wozić, yy, ładować się tu węglem, wozić tu. No i będziemy już mieli cegły dzięki temu. Mam tu w ogóle gdzieś biuro budowy, już się stawiałem. Ja szczerze już nie pamiętam, co ja tu robiłem, a co nie. Yy, przemysł budowlany, ale można w każdym razie postawić biuro budowy, tylko może żeby się dzień zrobił, to by było też dobrze. Tu będzie biuro budowy nasze śliczne. Postawimy sobie. No i właśnie biuro budowy, już tu można przypisać rzeczy, a więc tak, bo biuro budowy to jest generalnie w tej grze, może ja wyjaśnię w ogóle, no bo pewnie niektórzy nie wiedzą. Biuro budowy pozwala nam budować rzeczy jakby już nie za ruble, yy, tylko po prostu własnymi siłami, że przyjeżdżamy ją robotnicy z przystanku, yy, dostarczamy tam własne yy, zasoby. Właśnie tu przyporządkowuję wszystko. No i z racji, że mamy już żwir, to będziemy mogli robić yy, te drogi takie żwirowe. Z racji, że mamy cegły i deski, to będziemy mogli robić bloczki, na przykład takie jak te bloczki z cegły, więc yy, myślę, że będzie spoko. Aczkolwiek przyspieszę prędkość, bo jest w ogóle noc i mało co widać.
No ale właśnie i tutaj już zaraz powinien przyjechać, powinna przyjechać pierwsza dostawa węgla. Pracownicy już tu są, no i będziemy wyrabiać cegły. A tak, to jeszcze chciałem mm, kontynuować po prostu produkcję tej żywności, bo jak widzicie, mamy tu pełniusieńko zboża, a nie mamy co z nim zrobić. Więc tak, zakłady spożywcze y, tutaj gdzieś powstaną. Y, dajmy na to, że może w sumie, w sumie można by to zrobić tak od razu tutaj, tylko no widzicie, miejsca tu nie mam i tak to tego nie połączę tu a tymi drogami, przez to jakby takimi wewnątrzfabrykowymi nie mogę tego połączyć, no bo kurde, no bo przez drogę już taka zwykłą taka droga między, bo widzicie, tu się robi takie połączenie międzyfabrykowe, no ale tu tego nie postawię, to ja już myślę, że gdzieś dalej, żeby te ciężarówki trochę jeździły, bo się nie opłaca takiej malutkiej ciężaróweczki, żeby przejeżdżała pięć metrów. Yy, więc postawimy sobie na przykład, załóżmy tu, zakłady spożywcze, zaraz tam prąd trzeba będzie dociągnąć. Swoją drogą można by im tu podstawić silos, tak. O, to będzie dobry pomysł, bo jak zbiorów mamy już tam pełno mm, wszystkiego, yy, nazbierali już sobie w tych, yy, w tym kołchozie zboża, no i nie mają gdzie go składować. Teraz zrobimy im piękny kołchoz, będą mieli gdzie składować zboża i będziemy mieli jeszcze większe zapasy dzięki temu. Tu w ogóle, no widzicie ile tu tego, mi się już to po prostu nie mieściło, więc ten silos będzie wykorzystywany, mam nadzieję. Tutaj będziemy przerabiać te płody rolne na bułeczki. I jeszcze przydałoby się zrobić mięso. Yy, Mięso, mięso, mięso. Hodowla zwierząt. Tu też potrzebują płodów rolnych. No i będziemy robić właśnie później mięso z tego. To też można tu, załóżmy, że już tu będzie taki nasz przemysł żywieniowy. Postawimy sobie hodowlę zwierząt, a załóżmy, że w tym miejscu, żeby nam się to ładnie połączyło, bo to trzeba to rozplanować. Później będzie na przykład rzeźnia i widzicie, ona się już łączy tu automatycznie z y, połączeniem wewnątrzfabrykowym z tą tutaj hodowlą zwierząt. Już nie trzeba będzie tego ciężarówkami wozić tych tam krówek, tylko one sobie po prostu przejdą <laughs> do rzeźni. Wiem, jak to brzmi, ale no cóż, nie ma wyjścia. Nasi, nasi tutaj obywatele naszej wspaniałej republiki muszą dostawać mięso. Na razie dostają yy, mięso socjalistyczne, tutaj, znaczy w sensie yy, no z krajów socjalistycznych, yy, bo ściągamy to tutaj właśnie, widzicie, import materiałów jest tylko z, za ruble, z krajów po prostu tutaj bloku wschodniego. Dolaru, dolarów mam tu na zero jeszcze, ani nic nie importujemy, ani nic nie eksportujemy za dolary. Może później pomyślimy o jakimś dolarowym eksporcie, ale na razie nie. W sumie można by tu, żeby to ładnie wyglądało. Mamy już żwir.
Kazać przebudować na przykład tę ścieżkę na taką już żwirową. O! I niech biuro budowy się tym zajmie, tylko jeszcze kupimy im coś. Yy, wywrotki damy im ze yy, trzy, bo to się czasami przydaje. Autobus jakiś dajmy im takiego. Zamkniętą skrzynię dajmy im ze, a nie wiem, dwie takie. Spychacz, dwa. Dźwig może się przydać. Koparka, no jak są dwa spychacze, to koparka jedna, wystarczy betonowóz, rozściełacz asfaltu. Ech, już. Dobra, trochę za dużo tych wywrotek. Dobra, jedną sprzedamy. Tu będzie walec, no i jeszcze taki, nie wiem, na razie myślę, że dźwig wieżowy się nie przyda, zresztą to chyba nie jest jakoś konieczne. I dobra, mamy to. I czy wy się teraz zabierzecie, halo? Proszę się zabrać za tą ścieżkę, o. O, o. Wyjadą robić? O, jadą, jadą, dobra. Teraz jadą po żwir się załadować i będą robić ścieżkę. Dobra, dobra. No to świetnie, to już mamy ogarnięte. No to teraz trzeba przywieźć te płody rolne stąd. W sumie można by się tym ładować też równie dobrze w tym silosie. O, to będzie też dobre właśnie do załadunku. Żeby te mm, ciężarówki, które będą stąd odbierać to zboże, nie blokowały miejsca tym ciężarówkom, które tu to zboże przywożą. No to odbiór będzie po prostu z silosa, no a dowóz z pól będzie do kołchozu. To będzie, myślę, dość wydajne. Tylko tak, teraz kupujemy sobie, co jest potrzebne. Zamknięta skrzynia na to, tak? No to kupimy sobie z jedną taką, tu nie ma dużych odległości, więc myślę, że jedna taka zamknięta skrzynia sobie poradzi. Jedź, uruchom. I jeszcze drugą, tak, jeszcze drugą taką samą chyba zamkniętą skrzynię kupimy, żeby woziła zboże do, yy, do tutaj hodowli zwierząt. Jeszcze może zaznaczę, że się zbożem ładuje, tak dla pewności. No i dobra, jedź. Teraz trzeba tak, teraz trzeba dowieźć tutaj pracowników do tego naszego zagłębia żywieniowego, no i prąd. Może najpierw pracownicy. Yy, czyli tak, przystanek musimy tu postawić. Szybko go za ruble machniemy, żeby już nie, nie było problemu z przejazdem. Yy, I robotnicy, no to kupujemy autobus. Ile tu swoją drogą ludzi pracuje tu? Dobra, po pierwsze, czy ten przystanek ma dojście wszędzie? Ma. Cudownie. Tu pracuje, no dobra, tu będziemy potrzebować dość sporo ludzi, ale też to jest blisko, więc myślę, że jeden takiej przeciętnej wielkości autobus wystarczy. Po, powiedzmy, że kupimy im takiego, po prostu kupimy tutaj takiego Zisa.
Będzie tutaj miał ładunek, a tutaj miał wyładunek. Jedź, bo ci ludzie... To jest też ciekawe, bo z tego co wiem, no to ludzie muszą dojechać właśnie do pracy, trzeba ich dowieźć autobusem, ale później się sami teleportują do domu, już odwieźć ich nie trzeba, dlatego rozkład mogliśmy skonstruować tak, żeby po prostu tylko ich dowoził do pracy. O, widzicie, już jest pierwsza dostawa płodów rolnych, tutaj będzie to zaraz działać. No i teraz właśnie jeszcze prąd. Yy, podstacja elektryczna, powiedzmy, że gdzieś tutaj. Dobra, ja może włączę tą automatyczną budowę za ruble, bo wyłączyłem, żeby te ścieżki postawić, ale teraz to już nam się przyda, bo jeszcze nie jesteśmy tak samowystarczalni. O właśnie, trochę właśnie dup, do dupy postawiłem tą podstację, przecież ona ma zasięg teraz tylko na y, te bułeczki nasze cudowne, a nie ma tutaj y, do hodowli zwierząt zasięgu. Czekaj, ja ją, czekajcie, ja ją muszę jeszcze raz postawić. Na przykład tu. O, i teraz nam wszystko obejmie, ładnie, pięknie. I teraz druty. Tylko gdzie ja mam te druty podłączyć? To jest kolejna sprawa. A w sumie dobra, zrobimy sobie tutaj rozdzielnie średniego napięcia i druty będą szły tak, tak. I tu będzie wychodził ten nasz mniejszy drut tam. Dobrze, działa, działa. Znaczy, no tak, działa. O, już pracownicy przyjechali pierwsi. O, już kolejni doszli. Bułeczki są robione. Tutaj mięso, mięso jest robione. Jeszcze może postawimy tu jakieś, nie wiem, co tu jeszcze możemy, jakąś chłodnię, może magazyn na to mięso czy coś. Yy, chłodnię powinno się dać postawić. Żywność, i ale czy ona się tu podłączy? Właśnie może z tym być problem. Yy, magazyn mięsa. No i właśnie, ona to ma pod, ech, to ma podłączenie tylko tak. Chociaż czekaj. Ty, może, może się uda. Jakiś, czekajcie, gdyby to zrobić tak, to czy ja tu teraz dociągnę drogę? Ty, dociągnę, dobra, <laughs> działa. Będzie działać, dobra. A więc tak, mamy magazyn mięsa, już tu wszystko będzie działać pięknie, ładnie. Teraz się nauczyłem, że trzeba robić magazyny, bo inaczej to się wszystko blokuje, jest masakra. Yy, więc jeszcze tu zrobimy. Tu akurat nie jest na razie jeszcze to, to aż tak potrzebne, ale też możemy dla mm, pewności zrobić magazyn.
Będzie mieć podłączenie bezpośrednie. No i dobrze, i pięknie będzie funkcjonować tutaj nasze zagłębie yy, produkujące żywność. Teraz możemy, kurczę, zacząć wozić tutaj naszą żywność i nasze mięso do tamtego sklepu. W sumie możemy tu jeszcze trochę zieleni postawić, bo tak wepchnąłem tą drogę na y, tak trochę chamsko i teraz przez to jest tu mniej zieleni. Niech nasi tutaj wspaniali robotnicy pracują wśród zieleni. Ale niech nie zapominają tutaj jeszcze, jaki to jest kraj. Postawimy tu jakiś pomnik. Poczekajcie. O, tutaj Lenin, Lenin będzie tu patrzeć na naszych tutaj pracowników. Dobra. I teraz tutaj mamy duże bezrobocie. O, już trochę mniejsze, bo jadą na... W sumie można by ich też wozić na pola, ale nie no, tutaj sobie nasze radą. Raczej jest problem z odbiorem tego do kołchozu niż z pracownikami, niż ze zbiorami, więc nie będę ich tam na razie wozić. No ale tak, żywność działa, działa. Mamy tutaj wszystko. Tu jest mięso, tu jest jedzenie. Może dobra, może jednak, może jednak trochę więcej tych robotników, no bo tu teoretycznie jeździ ten jeden autobus, daje sobie ziomek radę, no ale jednak by tu wypadało trochę większą mieć wydajność, bo to nie mam tu na razie za dużo tych bułek. Tak samo jak nie mam tu na razie za dużo tego mięsa. Więc można by puścić drugiego taki, drugi taki autobus, drugiego takiego tutaj do, do pomocy. Yy, będziesz jeździł też stąd, ładunek i tutaj yy, tu wyładunek. Jedź. Jedź szybko, pracuj. Pracuj jak trzeba. Trochę może się zmniejszy chociaż to bezrobocie. No już dwadzieścia osób jest bezrobotnych na blok. Na początku jak to zaczynałem, to było siedemdziesiąt, więc jest postęp. W sensie jak zaczynałem to nagrywać, tam przed nagraniem, jak się patrzyłem. Dobra. Yy, tutaj, no to tak, żywność jest ogarnięta. Cegły, cegły są ogarnięte. To właśnie, zobaczmy jakim ta ścieżka. Zbudowali już całą ścieżkę. Ej, świetnie, cudownie. Dobra, to teraz bierzemy się za budowę drogi. Niech tutaj, o, ty, ty, ci ludzie nie będą mieli dojścia do domu <laughs> przez chwilę, ale później będą mieli, to jakie? Trzeba się trochę pocierpieć. Ile? Dwie osoby zostają, zostały odcięte właśnie od reszty świata, bo Bo remont ścieżki. Nie no, czekajcie, może... Nie wiem. A dobra, niech się, niech się tam przemęczą, zaraz im to wybudujemy, to będą sobie mogli chodzić. Ale teraz chciałem jeszcze, żeby ta żywność, jak już ją produkujemy, no to najlepiej by było, żeby ona jechała do miasta. Więc kupimy sobie tu taką, myślę, że taka mała, zamknięta skrzynia wystarczy. Ona będzie jechać tu do magazynu, będzie się ładować żywnością i wozić ją do domu handlowego. No tak, tutaj są spore zapasy, więc będzie dobrze. Mięsa jeszcze nie mamy sporych zapasów, ale produkcja idzie, jak tylko dojeżdżają płody rolne. Chociaż, kurde, jednak za mało tych płodów rolnych tam dojeżdża. To kupię jeszcze z dwie takie zamknięte skrzynie na płody rolne. I jedna będzie jeździć właśnie z tego silosa, czy silosu, będzie jeździć tu. Druga będzie jeździć też stąd i będzie jeździć tu. No i jedźcie. Jedźcie, bo płodów rolnych potrzeba. To, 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 to może nie jest najlepsze hasło, no ale no cóż. Róbcie swoje i nie pytajcie, dobra. To jest kościółek, mogą sobie przyjść do kościółka ci z tych bloków, żeby tam nie narzekali. A i tak narzekają, że nie mogą przyjść do kościoła. Przecież macie pełno miejsca w tym kościele. No jesteście tak nieudolni, że nie potraficie dojść do katedry, dlatego musiałem wam tu osobny kościół postawić i dalej narzekacie. No co za ludzie. Ale teraz, o kurde, żywność przyjechała, to jakiś szturm na dom handlowy, kurde. Może za mało tej żywności jeszcze się okaże zaraz. Nie no, może jakoś, może jakoś przetrwają od dostawy do dostawy i może jakoś się uda. Mięsa też już tu troszkę jest. No to wysyłamy teraz ciężarówkę po mięso. Po to musi być chłodnia. Jest tylko taka duża chłodnia? Serio? Serio? No dobra, ja to kupię, ale... Y, ile to ma? sześć i pół tony mięsa. Y, no to ja dam to... Czekaj, to zrobimy tak. Będziesz jeździć stąd właśnie. Będziesz jeździć tu, ale ja ci nie dam załadunek sto procent, tylko załadunek na przykład tyle, o. Żebyś, zobaczymy, ile on wtedy załaduje, no bo raport gospodarczy. Ruda żelaza spada na światowych rynkach. Hmm. No na razie nie produkujemy rudy żelaza, ale no cóż. No niech im będzie, no. Jak chce spadać, to, to niech spada, dobra. Hmm. Czy teraz nasza produkcja tu się zwiększa? Mamy tu już... O właśnie, ile ty zabrałeś teraz tego, panie? Dwie tony. No dobra, myślę, że dwie tony im wystarczą. Oni w ogóle zmieszczą dwie tony w sklepie? No właśnie nie, oni mają tu tylko na tonę magazyn. To... Nie, dobra.
Jakoś to będzie, najwyżej mięso będzie jeździć w kółko. No co, w chłodni jest w chłodni, o co chodzi? Może sobie jeździć przecież w kółko nawet przez miesiąc. No, ja nie rozumiem, o co, ja nie rozumiem, jaki, jaki tu może być problem. sto siedemdziesiąt cztery tony płodów rolnych! <laughs> Ten silos to naprawdę był potrzebny. Naprawdę. W sumie można by pomyśleć o eksporcie tego mięsa. Pewnie tego mięsa jest tu dużo. Bo a mięso jest... Ile jest mięso warte tak swoją drogą na granicy? Mięso, mięso, mięso. Czy za mięso sporo płacą. Więcej niż za masę bitumiczną. Czy można by eksportować i mięso? O, tu turyści w ogóle <laughs> jacyś chcą przyjechać, ale nie, niestety turystyka to jeszcze nie tu, jeszcze nie teraz. Halo, przyjedzie tu ktoś w końcu budować tę drogę? O, właśnie jak to powiedziałem, to przyjechali. A nie, to przyjechał tylko żwir, jeszcze nikt tu nie przyszedł budować, ale zapewne biuro budowy wysłało teraz autobus. Tak, pięćdziesiąt jeden osób przyjeżdża budować taki kawałek drogi, to jest... A nie, przepraszam, <laughs> pięćdziesiąt jeden osób przyjechał zbudować komuś chodniczek do domu. Socjalizm pełną gębą. Po prostu. O, i właśnie jeszcze, do baru trzeba też przywieźć alkohol. No i przydałoby się, żeby ci ludzie, no bo tak, ze zboża właśnie możemy produkować właśnie żywność, możemy produkować mięso, ale możemy też produkować alkohol, żeby nasi mieszkańcy mogli się upić. Ale to już w następnym odcinku, bo zaraz ten odcinek będzie tak długi, że nikomu się nie będzie chciało tego oglądać, więc... A dobra, w sumie jeszcze chrzanić to zrobimy to teraz jeszcze. Chrzanić tam czas odcinków, wy lubicie Workers and Resources Soviet Republic, to się nie obrazicie. Yy, dobra, yy, gdzie to jest? Tylko teraz szybko, tak. Yy, gorzelnia, o. Mamy za dużo płodów rolnych, więc gorzelnia będzie idealnie. O, gorzelnię postawimy tutaj. Nie trzeba będzie wozić ludzi, ci tutaj z tego brospynę będą robić. O, nawet muszę. Ej, ty! Ej, dobra, mam pomysł. Co, czego my potrzebujemy, żeby gorzelnię wybudować? Asfaltu niestety, tak. Nie, już myślałem, że się uda wybudować ładnie gorzelnię, ale niestety jakiś stal tu potrzeba, asfalt to nie. Niestety jeszcze nie wybudujemy jej samodzielnie. Niestety jeszcze musimy się posłużyć tutaj budową za ruble. No i dobra, i teraz szybko tutaj jakaś malutka ciężarówka, żeby dowoziła zboże.
A taka w sumie? W sumie to jest tak blisko, że... Dobra, jedź. Ty będziesz tutaj bohaterem, będziesz dowozić zboże. Będziesz pro-, ty będziesz, ty panie F Z K A zero siedem Kryta, ten, kto będzie tobą jeździć, to będzie odpowiadać za alkohol dla całej, dla całej republiki. Nie możesz zawieść, chłopie, bo będzie źle. Nie będzie mógł się upić. Dobra, yy, teraz tak. Tutaj mamy co? No tak, dobra. No to dobra, już tutaj, jak widzicie, żywność działa, yy, mięso działa, yy, alkohole jeszcze nie działają, bo jeszcze zboże nie dojechało, ale już, już tutaj jest w drodze ten gościu, więc, yy, zaraz też będzie działać. Przychody mamy, no akurat na minus postawiałem gorzelnię, ale, yy, im, ale tutaj powinien nam import, yy, powinniśmy mniej wydawać już na import, bo mamy już swoją żywność tutaj w sklepie. No i co? To by było w dzisiejszym odcinku z tej gry na tyle. Ja się z Wami żegnam. W ogóle tutaj już drogę świetnie budują, w ogóle tych osób nie widać na placu budowy, po prostu droga się sama robi. Dobra, tym optymistycznym akcentem zakończymy ten odcinek. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, bo widzę, że bardzo dobrze sobie z tym radzicie po ostatnich subskrypcjach, za które też dziękuję. Jeśli Wam się podobało, no to zostawcie lajka. No i co? Do następnego odcinka. Cześć!